Piątek, piąteczek, a więc Piątunio. Jest 6 grudnia 2024 roku, minęła 6:00, ho, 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 przed mikrofonem Krzysiek. Na krakowskie dzieci będzie czekać Mikołaj. Tramwaj z Mikołajem będzie kursować od 13 do 16. Najpierw będzie można się nim przejechać z Ronda Czyżyńskiego na ulicę Westerplatte, a potem będzie ten tramwaj kursować dookoła Plant. Mikołaj grzecznym dzieciom da coś słodkiego, więc warto przychodzić. Poza tym odwiedzi Szpital Żeromskiego i obecne tam dzieci. Bardzo charytatywne. Mikołaj mikołajem, ale dzisiaj w Krakowie będzie się działo. W klubie Studio w dolnej sali odbędzie się koncert i to nie byle kogo. Lady Pank. 40 lat po swojej drugiej płycie. I to właśnie piosenki z tej płyty o tytule Ohyda zabrzmią już o 18:00. Tak więc będzie się działo. Na PAPM Podcast też będzie się działo. Do usłyszenia. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.